Cześć, witajcie w kolejnym openingu na G cztery Skins. Mamy piętnaście złotych. Mamusia niestety nie doładowała konta, więc lecimy. Mm, opening bieda rozpoczyna się już teraz. E, skrzyneczka M P siedem. Spójrzmy, co tutaj jest. Chyba było coś z podwórka, mam nadzieję, że nie. W ogóle ładnie green screen łapie. Nagrywam akurat w środku nocy, jest godzina dwudziesta trzecia. Anita już śpi. Spała akurat na łóżku za mną, na którym ja kiedyś spałem. Widzieliście to na live'ie. E, obecnie jednak, e, jak poszedłem się umyć, to się obudziła. Jak na razie, z tego co widzicie, jest Nikoś mokro włosy. I tutaj jest, e, strasznie niskie ceny. Ja szukam czegoś, na czym mało stracę. Może to... Dobra, sześćdziesiąt procent szans na stratę w dwóch skrzynkach i lecimy. Oj, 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 nie ściszyłem znowu. To samo co ostatnio. I niestety nasze, nasze ile? Nasze piętnaście złotych do kosy szybko się kończy. Ale ja się nie poddam, ja gram co do, co do ostatniego grosza. Yy, sześćdziesiąt siedem groszy, za to już nic nie zrobię. Skrzynie bonusowe, otwórzmy sobie. Kurwa, co? Dobra, nieważne, nie wiem, o co chodzi. Upgrader. Yy, tak, chodźmy tutaj. pięćdziesiąt procent. Normalnie od złotówki do kosy. Jest, już jest lepsza cenka. I czy będzie na dwójkę? Jak będzie na dwójkę, to jest już naprawdę git. I starczyło nam na dwójkę, super. Ekwipunek sprzedajemy. Będzie, mówię, będzie piętnaście złotych do kosy. Jak ja to zrobię, to ja tą kosę wypłacam, powaga. Eee, Milspec. Pamiętajcie, że z moim kodem szczuro, szczuro na G cztery Skins lub po wejściu z linku w opisie możecie otworzyć sobie darmową skrzyneczkę. Oj, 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 oj. O kurde. Ale boli dupcia. Nie. Tutaj wchodzimy na trzydziestu. Na pięćdziesięciu pięciu wejdźmy. czterdzieści osiem groszy musi być minimum. Okej, dobrze, niech będzie. Skrzynie bonusowe, kontrakty, skrzynki, event, mm, sklep. Tego szukałem. I jakieś tanie gówno trzeba kupić. Ile mam siedemdziesiąt sześć groszy. Dobra, niech będzie. Błotniak. Zróbmy sobie kontrakt. Będzie dwa złote, mówię. Oj, oj, ale stracę. sześćdziesiąt dwa grosze. Kolejne czterdzieści groszy w dupę. No to już jest ostatnia szansa, już nie wierzę, że to się uda. Niestety, ja mam pecha. Chyba jednak nie będzie wypłacana kosa. To jest złotóweczka.
Nie siadło niestety, piętnaście złotych do kosy, nie wyszło, więc ja się z wami żegnam, dziękuję za szybki odcineczek, do zobaczenia, no i cześć.